Witam Państwa serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek i zapraszam dzisiaj do Biedronki. Ale nie takiej typowej, ale takiej online. Jakiś czas temu Biedronka uruchomiła swój sklep internetowy, a w nim bogactwo asortymentu, którego nie powstydziłyby się sklepy stacjonarne, ale zwyczajnie wszystko, co oferuje Biedronka online, nie zmieściłoby się w nich. Pozwolę więc sobie od czasu do czasu wyszukać dla Państwa najciekawsze produkty dostępne w ofercie internetowej. I dzisiaj takie właśnie podsumowanie dla Państwa mam. Zapraszam do obejrzenia i zachęcam do wizyty w Biedronce, ale także ponownie na kanał Gazetki i Promocje, gdzie codziennie czekają na Państwa najciekawsze oferty z ulubionych sklepów Polaków. Życzę miłego oglądania, udanych zakupów i do zobaczenia.